Słowo Boże na dziś, 2 kwietnia. Czytanie z księgi proroka Jeremiasza. Pan mnie pouczył i zrozumiałem. Wtedy przejrzałem ich podstępki. Ja zaś, jak potulny baranek, którego prowadzą na zabicie, nie wiedziałem, że powzięli przeciw mnie zgubne plany. Zniszczmy drzewo w pełni jego sił, zgładźmy go z ziemi żyjących, a jego imienia niech nikt już nie wspomina. Lecz Pan Zastępów jest sprawiedliwym sędzią, bada nerki i serce. Chciałbym zobaczyć Twoją pomstę na nich, albowiem Tobie powierzam moją sprawę. Oto Słowo Boże. Psalm responsoryjny 7. Panie mój Boże, Tobie zaufałem. Panie Boże mój, do Ciebie się uciekam. Wybaw mnie i uwolnij od wszystkich prześladowców, zanim jak lew ktoś nie porwie i nie rozszarpie mej duszy, gdy zabraknie wybawcy. Panie, przyznaj mi słuszność według mej sprawiedliwości i niewinności, która jest we mnie. Niech ustanie nieprawość występnych, a sprawiedliwego umocnij. Boże sprawiedliwy, który przenikasz serca i sumienia. Bóg jest dla mnie tarczą, a On zbawia ludzi prostego serca. Bóg, sędzia sprawiedliwy. Bóg co dzień pałający gniewem. Chwała Tobie, Królu wieków. Błogosławieni, którzy w sercu dobrym i szlachetnym zatrzymują Słowo Boże i wydają owoc dzięki swej wytrwałości. Chwała Tobie, Królu wieków. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wśród tłumów słuchających Jezusa odezwały się głosy. Ten prawdziwie jest prorokiem. Inni mówili, to jest Mesjasz. Ale, mówili drudzy, czyż Mesjasz przyjdzie z Galilei? Czy Pismo Święte nie mówi, że Mesjasz będzie pochodził z potomstwa Dawidowego i z miasteczka Betlejem, skąd był Dawid? I powstał w tłumie rozłam z jego powodu. Niektórzy chcieli go nawet pojmać, lecz nikt nie podniósł na niego ręki. Wrócili więc strażnicy do arcykapłanów i faryzeuszy, a ci rzekli do nich: Czemu go nie pojmaliście?
Strażnicy odpowiedzieli: Nigdy jeszcze nikt tak nie przemawiał jak ten człowiek. Odpowiedzieli im faryzeusze: Czyż i wy daliście się zwieść? Czy ktoś ze zwierzchników lub faryzeuszy uwierzył w niego? A ten tłum, który nie zna prawa, jest przeklęty. Odezwał się do nich jeden spośród nich, Nikodem, ten, który przedtem przyszedł do niego. Czy prawo nasze potępia człowieka, zanim go wpierw nie przesłucha i nie zbada, co on czyni? Odpowiedzieli mu: Czy i ty jesteś z Galilei? Zbadaj i zobacz, że żaden prorok nie powstaje z Galilei. I rozeszli się, każdy do swego domu. Oto słowo Pańskie.